Witam serdecznie. Pora przygotować sobie na kolejny sezon opony letnie. Na felgach mam osiemnastkach Keskin K T dwadzieścia Future w dwóch kolorach. Niestety w zeszłym roku jedną z tylnych felg, przez to, że nie mam kamer trzysta sześćdziesiąt, lekko przytarłem. Bardzo delikatnie na rancie, tutaj gdzie jest ona w kolorze, jest, jest polerowana. I tutaj spróbuję to lekko z papierkiem przejechać i srebrną farbą zaprawić. Nie powinno być znacznych śladów. Jeżeli chcecie zobaczyć, jak to zrobić, o tutaj jest, jak dobrze widać, przybliżenie, jeszcze zrobię jakieś fotki, wrzucę. Nie jest to znaczne uszkodzenie, aczkolwiek właśnie przez to, że dotknęło krawężnika, jest, jest to widoczne po przyjrzeniu się. Żeby nie było, zabezpieczymy sobie to. Przygotowałem sobie kilka rodzajów papieru ściernego, zaraz zabezpieczę taśmą. Na początek może trzysta dwadzieścia, gradacja, później tysiąc pięćset, dwa i pół tysiąca. Wyczyścimy to i lekko spróbuję to może maznąć. Spróbujemy może czegoś takiego, jak będzie konieczność. Jeżeli nie, najbardziej chodzi tutaj o ten kawałek, gdzie, gdzie drapnęło. Jeżeli to papierem y, zeszlifuję, nie powinno być znacznie widać. O, mamy już trochę wypracowane. Został ostatni ślad tak naprawdę. Tym wypracowane jest tym najgrubszym papierem. Teraz przejdziemy na tysiąc pięćset, już to będę poprawiał tutaj. I zaczniemy to czyścić do końca. Oczywiście taki ubytek tutaj właśnie po tym y, spiłowaniu papierem nie będzie miał żadnego wpływu oczywiście na, na wyważenie koła. Jest to po prostu za mała, za mała ilość. No dobra, to mamy zeszlifowane. Wszelkie jakieś y, zadziory czy coś zostały wyciągnięte. Troszkę trzeba było to spiłować, ale przy tym srebrnym zupełnie tego nie widać. Trochę jeszcze tutaj pociągnąłem, bo tak jak jechał, jechało auto, to tutaj też przyhaczyło. Teraz to odtłuścimy, wyczyścimy, nakleimy znowu kolejny papier i zajmiemy się rozrabieniem farby. Psikniemy to. Psikniemy, czy tam pędzelkiem przejedziemy. W sumie w sprayu też chyba mam, ale raczej będę to y, delikatnie pędzelkiem przejeżdżał. A potem bierzemy się za polerowanie. No i powiem tak, <clears throat> miałem to wziąć, malować.
A zdjąłem, zdjąłem papier. Przejechałem to jeszcze tysiąc pięćsetką ściernym. Wyczyściłem nitro. I tak naprawdę nie wiem, czy jest sens to malować. Widać w tym miejscu, gdzie było przetarcie, że jest, jak się przyjrzymy oczywiście, że jest y, delikatnie wgłębione, nie jest wylicowane, ale ja nie chcę tego bardziej drapać. A teraz, y, żeby już, bo tak naprawdę nie widać specjalnie, żeby się to odróżniało. Oprócz tego, że właśnie y, nitro jeszcze odparowuje i robi się takie białe. Zgaszę lampę może. To nie mogę powiedzieć, żeby się trzeba było do tego czepić. Raczej nie będę tego malować. Natomiast wezmę sobie dremelka. Tutaj mam zestaw tych akcesorii w nim. Weźmiemy sobie jakiś filc. Pastę polerską też tu mam. I weźmiemy to, wypolerujemy. Przejechałem to nakładką z, z pastą polerską. To się trochę tak zmatowiło delikatnie. Teraz nałożony mamy na dremelek zwykły filc, już suchy. No i włączamy na niskie obroty, powiedzmy na, na trzy i finiszujemy to. Podniesiemy obroty. Ok. W zasadzie trzeba się bardzo dokładnie przyjrzeć, żeby znaleźć to miejsce, gdzie było tarcie. Bez malowania. Fajnie, że ten rant był właśnie Nielakierowany. Całkiem nieźle to wyszło. Ja już ostatnie finiszowe prace zostawię dla siebie, żeby to idealnie już na powoli, na spokojnie wypolerować. Powiedzcie, czy, czy dobra robota, czy niedobra. Ok, mamy doprowadzone. Teraz wezmę sobie, wyczyszczę tą felgę. AdBlue Vampire Liquid, bardzo dobry. Do tego jakiś pędzelek, ewentualnie to. I jedziemy. To jest ta felga, która była przytarta. To przytarcie znajduje się tutaj. A raczej znajdowało się. Widać tylko to, jak się bardziej przyjrzymy. Po prostu powierzchnia nie jest idealnie prosta. Jest wypolerowane, wygładzone. Fajny preparat jest nałożony tutaj na, na boki opon. On, nie nakładałem go dzisiaj, on był nakładany, jak auto było na ceramice trzyletniej. No jest po prostu świetny, zostawia taką satynową powłokę i nadal jest, nadal się trzyma. Felgi umyłem, bo na nich jeszcze później zrobiłem jakieś dwa tysiące kilometrów. Ale jest pozytywnie, zadowolony jestem z tego, że nie jest, yy, nie jest widoczne to uszkodzenie i głównie o to chodziło.